Dobra, trudno, dawaj. <laughs> To dziadku, od jakie masz wspomnienia z dzieciństwa? A, nie pytaj. <laughs> Nie zapisuj, dawaj, ścinaj. No, no trudno.
Rafał. Rafał, powiedz, jak będzie się docinało, to będę...
Przecież. No, jak ktoś to miałeś laga. Laga miałeś. <laughs> O. Przemek.
No i poszło całe?
Zobacz.
A ja teraz coś robię.
<laughs> Dostawkę to tak do jutra.
Zrób live'a, Rafał.
Ej, spokój cię, Chodnika.
Rafał. Rafał, zrób live'a.
Jak zobacz, co jest snapa teraz.
Co byście zrobili?
No przenieść, zrobić kopii. Ej. Ej, Rafał, bo tu się na samej górze też wszystkie drzewa ścięły. Zobacz sobie to.
Chyba mamy jednego gracza, nie? Jak to szło? Na lajcie odbudujemy. Najpierw to pięterko załatamy, co? I serwer padł.
Módlcie się, żeby to się nie zapisało. Jest szansa, że się nie zapisało.
<laughs>
Bo jak się wyłączy serwer przez X, a nie przez komendę, to może się nie zapisać.
Słuchaj, ci tylko wina snapie to?
Twój domek Kosmo też się mógł nie zapisać.
Ale mój był dużo wcześniej przecież. Dobra, jeśli drzewo.
A zobaczcie sobie snapa.
Już jest.
Zobaczcie snapa. Nie, jest. Jest cały czas.
No to budujecie, no.
No to budujemy.
Nie, ty też budujesz.
No, bo ja to zrobiłem.
No. Ty założyłeś ten serwer, więc po części to można powiedzieć, że to twoja wina też.
To ty nas namawiałeś do tego.
To zaraz może już go nie być, kolak.
<laughs> Nie no, szefie, odbudujesz.
No. To będzie wtedy najbardziej fair.
No.
Ale warto było. Ja snapa muszę zobaczyć. <laughs> I leci. <laughs> Tak jakbyś jakiegoś psa puchatego ogolił nagle.